Cześć, ja jestem Księgarka i zapraszam Was na ultimatywne zestawienie bestsellerów z grudnia. Wybrałam pięć księgarni, porównałam ich listy bestsellerów, podsumowałam i stworzyłam listę dziesięciu najpopularniejszych z najpopularniejszych książek grudnia. Chciałabym Wam pokazać, jak książki zostały odebrane i też dlaczego właściwie one znalazły się na listach bestsellerów, bo jak wiecie, to, że coś jest bestsellerem, nie znaczy, że jest dobre. Postanowiłam skupić się przede wszystkim na tym, dlaczego, pokazać Wam opinie, jakie książki mają na Lubimy Czytać i na Goodreads, ewentualnie co ja czytam, jaka była ilość kicinków, jeżeli robiłam, no i krótko powiedzieć, o czym jest książka. Zapraszam! Numer dziesięć to Dziewczyna z pociągu, okładka filmowa. Lubimy czytać sześć przecinek sześćdziesiąt sześć na dziesięć, Goodreads trzy przecinek osiemdziesiąt osiem na pięć. Co ja czytam? sześć przecinek trzy kicinka. I dlaczego ta książka jest tak wysoko w zestawieniu? Przede wszystkim niestety, bo film. Film, który wyszedł w ostatnich miesiącach, nadał książce drugiego życia. Moim zdaniem jest to dosyć straszne, bo to znaczy, że książki są jakieś upośledzone dla wielu z Was, z nas i nie radzą sobie same bez filmów w tych czasach. Lubię oglądać filmy, naprawdę. Doceniam dobre kino, ale książki są dla mnie czymś równie ważnym i uważam, że zasługują na taką samą uwagę i nie potrzeba nam filmu, żeby sięgnąć po książkę. A tak to ostatnio wygląda. No ale z drugiej strony niestety muszę przyznać, że jest to dobre, bo daje książce drugie życie. Książka, o której ktoś już dawno zapomniał, nagle znowu staje się bestsellerem, bo wyszedł film. No ale taki film daje drugie życie każdej książce. I tej dobrej, i tej kiepskiej. Książka jest prostym, niewymagającym thrillerem, takim, wiecie, który leci czasem na jedynce albo na dwójce w środku tygodnia po dwudziestej drugiej. Taki, który możecie pooglądać do snu, ewentualnie w połowie zasnąć. Ale ani dupy nie urwie, ani życia nie zmieni. Miejsce dziewiąte. Harry Potter i Przeklęte Dziecko. Lubimy czytać sześć przecinek sześćdziesiąt jeden, Goodreads trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć, co ja czytam siedem przecinek sześć kicinka. Dlaczego? Bo kto by nie chciał przeczytać kolejnej części Harry'ego Pottera? Naprawdę. Nieważne jak kiepska byłaby to część, i tak każdy z Was by poszedł i pewnie poszedł <laughs> i ją przeczytał, choćby z czystej ciekawości. Dodatkowo na plus jest to, że ta książka jest krótka, więc nawet jakby się Wam nie chciało, to i tak pójdziecie ją przeczytać. To jest Harry Potter. Dla mnie książka była dosyć średnia i traktowałam ją raczej jako dodatek do serii, a nie pełnoprawną kolejną część.
Ale nie zgadzam się z tym, że była aż tak zła, jak niektórzy z Was mówią. Czy niektórzy z, no nie wiem, ludzi, nie mówię Was, co oglądacie, tylko ogólnie. Mhm. Połowa świata. <laughs> No i z drugiej strony wiem też, że przez sentyment do całej serii nie jestem w stanie obiektywnie ocenić tej części. Ale nawet nie chcę. Miejsce ósme. Ukryte terapie Jerzego Zięby, część druga. Lubimy czytać sześć przecinek czterdzieści sześć. Na Goodreads miała tylko jedną ocenę, więc jej nie uwzględniam. No i mamy tutaj drugą część książki o tym, jak samemu się leczyć, głównie dzięki witaminom. Znaczy pierwsza część była głównie o witaminach. Tu mamy drugą część, jak leczyć się samemu. Dlaczego jest tak wysoko w zestawieniu? Bo jest drugą <laughs> częścią książki, która była naprawdę na topie i jest do dzisiaj. Była bestsellerowym szałem. No i ta na fali tej pierwszej poszła, więc nie ma się co zastanawiać, dlaczego jest tak wysoko. A co do samej książki. Tutaj jest dosyć poważny problem, ale wynika on głównie z bezrefleksyjnego wykorzystywania informacji, które zawarł autor w książce przez y, ludzi, <laughs> którzy mu, tak wiecie, bezgranicznie wierzą w to, co on pisze. Autor nie jest lekarzem. Jest to bardziej ludzie, którzy są przeciwni, mówią, że to jest szarlatan i w ogóle. Moim zdaniem być może mogło być coś prawdy w tej książce, albo i może jest. Ja się nie znam. <laughs> Natomiast na pewno nie polecałabym ślepo ufać we wszystko, co jest tam napisane, a tym bardziej wykorzystywać tej wiedzy samemu. Bo to jest tak, on tam mówi, że leczmy, leczmy się sami, nie wierzcie lekarzom, bo są źli. Tak jak mówię, nie mam pojęcia, możliwe, że coś jest prawdy w tej książce, ale nie wolno, nie będąc lekarzem, yy, samemu takich rzeczy przeprowadzać. Można iść do swojego lekarza, by, proszę pana, przeczytam taką książkę i on tu mówi, że mogę zrobić tak i tak. Czy mogę zrobić tak i tak? A nie, że... No nie. Do wszystkiego trzeba podchodzić z umiarem. Fanatyzm w każdą stronę jest zły. A tutaj mamy bardzo wielu czytelników, którzy wręcz fanatycznie podchodzą do tego, co pan Jerzy Zięba napisał. Tak jak mówię, to może być prawda, to mogą być rzeczy ciekawe, ale nie wykorzystujmy, nie róbmy tego, nie wierzmy w to wszystko bezrefleksyjnie. Tym bardziej, że ta książka głównie trafia do osób starszych, które mają taką pewną nieufność co do lekarzy.
I są bardziej podatni na sugestie. Gdybym miała przeczytać taką książkę, to bym sobie ją przeczytała, przemyślała sobie te niektóre sprawy i zaczerpnęłabym wiedzy też u innego źródła. Pan Jerzy Zięba odnosi się tam do jakichś badań, z tym, że jak poczytałam, to są to głównie takie badania mniejszościowe, te, które nie, nie, nie były na tyle popularne, czy z różnych powodów nie ujrzały światła dziennego. Więc trzeba się w to wszystko zagłębić, ze własnym życiem nie ma co eksperymentować. Małe życie. Lubimy czytać osiem przecinek dwanaście, Goodreads cztery przecinek dwadzieścia sześć i szczerze mówiąc ciężko jest mi cokolwiek na temat tej książki powiedzieć. Nie czytałam jej osobiście, ma ona osiemset stron i jest duża, gruba, <laughs> ciężka i ciężko mi jest jednoznacznie się opowiedzieć po którejś ze stron, czytając opinię. Nie umiałam znaleźć takiej opinii, która by tak, która by mnie upewniła w jakimś tam przekonaniu co do tej książki. Jest to książka, w której mamy kilku bohaterów męskich, praktycznie nie ma tam kobiet, podobno kobiety są tylko takim tłem. Powieść o mężczyznach, ale dla kobiet bardziej. <laughs> No i y, głównym bohaterom przydarza się non-stop coś złego. Życie ich tratuje po prostu. I ja już wiem, że ciężko byłoby mi przez tą książkę przebrnąć, bo ja nie lubię, jak się złe rzeczy dzieją w książce. Jeżeli przez osiemset stron by się działy złe rzeczy, to bym była po prostu zmęczona emocjonalnie, pewnie bym nie dotrwała do końca. Dlaczego książka jest tak wysoko w zestawieniu? Głównie poprzez jej sukces zagraniczny i poprzez medialną, nie propagandę, <laughs> promocję, poprzez promocję medialną. Mm, taką naprawdę, ponieważ były osoby, które przychodziły do nas do sklepu i pytały o tą książkę, bo gdzieś słyszały, w ogóle nie miały, nie mając pojęcia, o czym ta książka jest. Zupełnie. I były też takie osoby, które trafiły, przeczytały, a potem powiedziały, wie pani, o czym to jest? O gejach. <laughs> Tam co prawda to jest tylko jeden z wątków, ale pani nigdy w życiu by sama po taką książkę nie sięgnęła, bo była z bardziej tych konserwatywnych, więc też Was uczulam, mm, poczytajcie o książce, zanim przyjdziecie ją kupić, bo wszyscy ją czytają, więc musi być dobra. Nieprawda. <laughs> Czy nie mówię, że ta książka jest zła, ale może nie pasować każdemu. Tak więc nie wierzcie tylko jednej opinii. No chyba że jest to, co ja czytam. <laughs> Miejsce szóste. Sekretne życie drzew. Lubimy czytać siedem przecinek pięćdziesiąt dziewięć, Goodreads cztery przecinek szesnaście, a ja szczerze mówiąc nie rozumiałam długo fenomenu tej książki, bo jakoś ciężko mi było to zrozumieć, że książka o drzewach po prostu może być aż tak wielkim bestsellerem. Że nie mówię, że tak nie mogło być, ale akurat jakoś coś w tym przypadku mnie tak Próbowałam szukać, powiedzmy to, dziury w całym, <laughs> więc pośród tych wszystkich opinii, jak sobie poczytałam opinie, mówię, kurczę, wszystkie są dobre, no coś jest nie tak, to, nie, to jest niemożliwe. No i zaczęłam szukać tych złych, bo to jest bardzo dobry patent, jeżeli chcecie zobaczyć, czy książka będzie Wam się podobała, przeczytajcie złe opinie. Jeżeli przeczytacie taką złą opinię, o ile nie jest ona takim typowym hejtem, że książka do dupy i koniec, kropka. I w ogóle nic merytorycznego nie ma w tej opinii. Ale jeżeli chcecie zobaczyć, czy Wam się podoba, przeczytajcie złą opinię i jeżeli będzie ona dla Was znośna, że machniecie ręką, eee, jestem w stanie to wytrzymać, to znaczy, że książka będzie Wam się podobać. <laughs> W większości przypadków. Więc zaczęłam szukać złych opinii. Trafiłam na kilka, tylko kilka, ale były one tak rozbudowane i tak dużo miały argumentów, że mówię, no coś jest nie tak. <laughs> Mam wrażenie, po przeczytaniu wielu opinii, że to, co najbardziej w tej książce zachwyca, bo jest to książka o drzewach, o tym, jak sobie rosną i jak żyją, <laughs> że to najbardziej zachwyca, że autor wysnuwa takie wnioski, że drzewa są bardzo podobne do ludzi, żyją w społecznościach, wychowują swoje młode, czy tam troszczą się o swoje młode i ostrzegają się o niebezpieczeństwie i takie, takie różne rzeczy. Że my, to jest, wiecie, prawdziwa gratka dla fanów entów. <laughs> I my chcemy w to wierzyć. Dla mnie to było takie dosyć fantastyczne. Bardzo wiele osób jest zachwycone tym, że drzewa czują, że są praktycznie istotami myślącymi i, i, i tak właśnie. No i właśnie w tych negatywnych opiniach widziałam dosyć dużo argumentów za tym, że to nie do końca może być prawda, że autor tutaj nam troszeczkę używa skrótów myślowych i że my wszyscy myślimy, że te drzewa myślą, a to są po prostu takie procesy chemiczne, które zachodzą też w innych roślinach i są już opisane w innych książkach. Ja nie wiem, <laughs> nie znam się i to jest właśnie najgorsze. Najłatwiej jest nas nabrać, jeżeli czegoś nie wiemy. No i dlatego nie wiem, musiałabym o tym poczytać, dystansuję się do tej książki, bo nie wiem. <laughs> Sztuka kochania. Lubimy czytać sześć przecinek sześć, Goodreads cztery przecinek zero trzy. Dlaczego tak wysoko? Bo film. Jest to wznowienie podręcznika, yy, czy może bardziej poradnika yy, seksuolożki Wisłockiej, yy, którą, yy, która tą książkę napisała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Więc książka jest już leciwa, <laughs> natomiast jest y, cały czas aktualna, y, no poza niektórymi rzeczami, które się po prostu przedawniły, jak na przykład antykoncepcja. Ale y, był to pierwszy taki podręcznik napisany w stylu poradnikowym, że nie było tylko takich czystych, suchych, suchych, suchych faktów, Tylko no już był bardziej taki o miłości, o, o uczuciu też było, więc w tym stylu napisane i troszeczkę też jest takich dosyć ciekawostek historycznych z tego, co tak sobie kartkowałam. No ale dlaczego tak wysoko w zestawieniu? No to już mówiłam, za niedługo będzie wychodził film ym, o Wisłockiej, ym, autorstwa zresztą reżyserów Boga, Bogów, Bogowie, Bogowiów. Hmm, wiecie, ten film Bogowie. <laughs> e, więc tak, bo film. Bo film i wznowienie starszej książki. No i to jest przykład właśnie yy, na danie drugiego życia książce, która normalnie, o której byśmy już nie, nie pamiętali. Myślę, że jest to głównie ciekawe ze względu na to, żeby zobaczyć, jak to kiedyś opisywano seks w latach siedemdziesiątych. Taka ciekawostka historyczna. Miejsce czwarte. Król Szczepana Twardocha. Lubimy czytać osiem przecinek zero cztery, Goodreads cztery przecinek dwadzieścia siedem i co ja czytam dziewięć przecinek sześć kicinka. Dlaczego tak wysoko w zestawieniu? Bo Twardoch! <laughs> Bo autor, który jest już popularny, znany i który dostawał wiele nagród, więc kolejna jego książka, czy dobra, czy nie, i tak będzie wysoko na liście bestsellerów, a tu przy okazji mamy naprawdę dobrą książkę. <laughs> Więc pozycja jak najbardziej uzasadniona. No i jeszcze jeden powód, jak zresztą przy tych wszystkich książkach, ja może nie przy każdej o tym mówię, ale święta, święta. Łatwo jest na święta kupić coś, co jest sprawdzone, czy tam chociażby autora, który jest sprawdzony, który kiedyś tam dostał nagrody, więc teraz też jest bezpieczniej kupić taką książkę niż jakąś taką, yy, taką nieznaną, nieznanego autora. Tak to działa. <laughs> Światło między oceanami. Lubimy czytać siedem przecinek czterdzieści cztery, Goodreads cztery. I dlaczego? Bo film. Po ocenach widać, że książka nie jest zła, natomiast nie byłoby jej na tym miejscu, gdyby nie film, okładka filmowa i dobra obsada. Najlepiej w życiu ma Twój kot. Lubimy czytać osiem przecinek dwadzieścia siedem, Goodreads cztery przecinek siedem. Jest to zbiór korespondencji między Wisławą Szymborską a Kornelem Filipowiczem, które wymieniali między sobą przez dwadzieścia lat ponad. Obydwoje byli pisarzami, więc listy są dosyć poetyckie, bawią się tam słowem, no bo wiecie, jeżeli wasza druga połówka jest literatem i musicie jej coś napisać, no to się staracie, żeby nie wyjść na gorszego. <laughs> Przy okazji listy są bardzo ciepłe, miłosne i takie ciepłe. <laughs> Skąd tak wysokie miejsce?
Przede wszystkim Wisława Szymborska jest bardzo lubiana przez Polaków. Jeżeli cokolwiek wychodzi o Szymborskiej, o Szymborskiej, z Szymborską, to jest to zawsze bestsellerem. Jest to taka poetka, którą lubimy wspominać i którą po prostu lubimy. Ja myślę, że to głównie dlatego, y, jako taki zwykły człowiek niepoetycki, wam powiem, <laughs> że jej listy, jej wiersze są przystępne, bo dla mnie najgorsze jest to po przeczytaniu wiersza, przeczytam wiersz i w ogóle go nie rozumiem. Czuję się jak głupek, bo nie rozumiem, nie wiem, nie wiem, co autor miał na myśli. A tutaj u Szymborskiej jest troszkę lżej. One są takie bardziej przystępne, dlatego myślę też, że większej ilości osób się podobają. Po drugie, listy w ogóle jako listy też dobrze się sprzedają. Na przykład yy, dosyć głośne były listy na wyczerpanym papierze między Osiecką i Jeremim Przyborą, a także listy niezapomniane, dwa tomy listów wymienianych między znanymi osobami z świata kultury, polityki, więc tematyka też jest jakaś tam taka u nas na topie. Po trzecie, tytuł nawiązujący do jednego z najbardziej wzruszająco zwyczajnych wierszy Wisławy Szymborskiej, Kot w pustym mieszkaniu, który zresztą napisała po śmierci Filipowicza. Umrzeć. Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ściany, ocierać między meblami. Nic niby tu nie zmienione, a jednak pozamieniane. Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane i wieczorami lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie rybę na talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna w swej zwykłej porze. Coś się tu nie odbywa, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało. Przez półki przebiegło, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło. Nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no on tylko wróci, niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutku, na bardzo obrażonych łapach. I żadnych skoków, pisków na początek. No i proszę Państwa, numer jeden. Książka, która pojawiła się bardzo wysoko na wszystkich, we wszystkich zestawieniach bestsellerów, jakie sprawdzałam.
Hygge, klucz do szczęścia, Meika Wikinga. I co teraz? Fanfary czy... <laughs> Goodreads trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Lubimy czytać sześć przecinek siedemdziesiąt pięć. Książka, która mówi o tym, że trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Szczerze mówiąc, jeśli do kogoś przemawiają takie oczywistości wydane w ładnym opakowaniu, <laughs> to może sobie przeczytać. Ale jeżeli do Was nie przemawia takie mówienie o tym, że żeby być szczęśliwym, trzeba tylko być szczęśliwym, <laughs> tak jak do mnie, no to no niestety. Jak dla mnie jest to książka taka, no każdy mógłby taką napisać. I każdy może pisać o tym, że w życiu chodzi o to, żeby być szczęśliwym. To są takie troszeczkę puste frazesy, ale znam osoby, które lubią takie rzeczy czytać, do których to trafia, których to uspokaja, czy tam wprawia w dobry nastrój. Można poczytać. Natomiast na pierwsze miejsce w liście bestsellerów z bestsellerów, no chociaż nie, no bestsellerów z bestsellerów, no to dobra, no zasługuje, no bo się najlepiej sprzedawała. <laughs> Natomiast yy, w liście najlepszych książek to niekoniecznie. No i dlaczego? Dlaczego? No bo jest łatwa, lekka i przyjemna, bo łatwo, bo dobrze jest ją kupić na prezent, dlatego że nic, niczym nie ryzykujecie. Kupujecie książkę o tym, jak być szczęśliwym, więc po czwarte jest to modne. Moda na hygge jest taka, czyli na taką duńską sztukę szczęścia, jest straszna. Ogromna, wielka moda nastała. Myślę, że za pół roku już jej nie będzie, ale w tym momencie jest to bardzo modne i na topie i modnie jest ją mieć w domu. <laughs> Choćby na półce, żeby ją przekartkować i pooglądać. Mi osobiście ona śmierdzi takim troszkę coachingiem, a coaching do mnie nie przemawia. Oto była lista dziesięciu najpopularniejszych z najpopularniejszych książek z grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Utwierdziła mnie w przekonaniu, że nie zawsze najlepiej sprzedającą się książką jest ta najbardziej wartościowa, ale co kto lubi, tak naprawdę. Osobiście bardzo podobała mi się praca nad tym odcinkiem, dowiedziałam się naprawdę dużo. Jeżeli tylko Wam się będzie podobało, to co miesiąc będą zestawienia, czyli pod koniec lutego będzie o styczniu, może i późno, może i nie na bieżąco, ale wtedy najlepiej widać opinię o danej książce, to jak się książka przyjęła, kiedy już właśnie opadnie ten kurz związany z wrzawą, jaka się robi w okolicach premiery książki. Jeżeli Wam się podobało, to tam wiecie, <laughs> te łapki i takie inne. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Teraz też poza subskrybowaniem dowiedziałam się, że trzeba nacisnąć taki dzwoneczek, żeby tam Wam wszystkie powiadania, opowiadania, miania wychodziły, że coś nagrałam, więc możecie nacisnąć subskrybuję, możecie nacisnąć też ten dzwoneczek i zapraszam Na kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem.